Halo?
Halo, cześć, jesteś sam? Możemy chwilę pogadać?
No Monika jest obok, mogę gadać.
Słuchaj, ja chciałem się ciebie, wiesz, tak troszeczkę poważnie zapytać, bez emocji.
No.
Po jakiego huga wysyłałeś tego es em es-a dyrektorowi, powiedz mi?
Bo kurwa miałeś to zrobić sam.
Ja mam go straszyć?
Co?
Ja mam go straszyć?
Nie, to nie jest straszenie. To jest zapowiedź przedsądowa.
Yy,
To, to jest przedsądowe naprawienie ze szkody.
no nie, powolutku, powolutku, Rafał. Słuchaj, mm, jutro przyjeżdża prezes, rozmawialiśmy, żeby nic nie robić do tego czasu, tak?
Dawid, ale powiem ci jedną rzecz, ja po prostu mam dosyć męczenia twojej dupy, codziennie telefonami, że mnie wyjebią, że mnie wyjebią, że mnie wyjebią, stary. Miałeś wysłać mi maila, kurwa, mieliśmy złożyć sprawę przez yy, z tego, z powództwa prywatnego, a tak jutro jak przyjdzie prezes, przyjdzie za po to, żeby cię wyjebać. Bo ty, kurwa, wierzysz, kurwa, w ich dobre intencje. Bo posłuchałeś jakiegoś, kurwa, pieprzonego, kurwa, członka z, y, jakiegoś tam yy, tych, tych pracowników, tak? Związku zawodowego i, kurwa, myślisz, że będzie wszystko dobrze. Nie, nie będzie.
Słuchaj, to nie, nie będzie, nie krzycz na mnie, po pierwsze, nie krzycz na mnie,
Miałeś mieć, kurwa, dać prezesowi kwit, miałeś dać prezesowi kwit, który ja wysłałem es em esem. Miałeś dać kwit złożony z es em esem, że zakładasz sprawę z powództwa prywatnego dyrektorowi.
nie krzycz na, nie krzycz na mnie. Dobrze. Możesz chwilę poczekać z tymi emocjami.
Słucham.
Rozmawialiśmy, żeby nic nie robić tego czasu. Piszesz mi, piszesz mi wieczorem, piszesz mi wieczorem, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
Nie, Dawid. Dawid, powiem ci jedną rzecz. Powiem ci... No.
Bo piszesz mi wieczorem, że ty możesz, odsłuchałem te nagrania audio, że ty, wiesz, utrata twojego zaufania i tak dalej, a potem wysyłasz es em es-a, w...
Dawid, Dawid, ale co miałeś mi w sobotę wysłać?
poczekaj chwilę, w moim, w moim, poczekaj chwilę, poczekaj, ja teraz mówię, w moim imieniu.
Dobrze, to ja ci czytam. To ja ci czytam, drogi kolego, to ja ci czytam w takim czasie informację z soboty, bo nie wiem, bo powiem ci szczerze, ja zaczynam w pewnym momencie uważać, że oni mają rację, nazywając cię wariatem.
No, no,
Bo jeżeli ty mi w sobotę wysyłasz es em es-a treści, wiadomość treści, że możemy przypier-, że przypierdalamy, że trzeba przywalać, że rzeczywiście trzeba tak to zrobić, a potem mi, o, czekam na ciebie o, na maila od czterech kurwa dni i potem twierdzisz, no dokładnie, i potem twierdzisz, że jednak nie robimy, to stary, dla mnie w tym momencie jesteś kurwa pierdolnięty.
od tygodnia. No. Mhm.
Bo albo kurwa robimy pewne rzeczy, albo kurwa się pierdolimy kurwa z blankrem.
Słuchaj, jak masz się kurwa na mnie wydzierać, to naprawdę weź wyluzuj.
Z, jak, jak dorośniesz, jak dorośniesz do decyzji, to zadzwoń.
Weź wyluzuj. Dobra. Nie, wy, nie, wysyłaj, nie wysyłaj ludziom es em es-ów w moim imieniu.
Cześć.
Dobra? Pogadamy później.
Dobra, cześć.
No na razie.